Pierdolony Polak, który został królem Madagaskaru. Maurycy Beniowski. Tak, był królem i to normalnie koronowanym. I to sami Malgasze, czyli mieszkańcy Madagaskaru, go nim mianowali. Jego historia jest w chuj ciekawa jeszcze zanim trafił na Madagaskar. Po prostu streszczę wam co nieco. Walczy z ruskimi, oni go zsyłają. Robi ferment i zsyłają go jeszcze dalej na Kamczatkę. To jest w chuj tam na końcu. No i oczywiście robi mini rewolucję. Ucieka, płynie do Japonii przez prawdopodobnie Tajwan i trafia do Francji. Francuzi mówią: weź ten Madagaskar ogarnij dla nas. Trafia na Madagaskar, dogaduje się z tubylcami, zakłada osady, forty, walczy z wrogimi plemionami. No polubili go i ogłaszają go królem. Potem płynie do Francji, żeby ogarnąć handel dla Madagaskaru, ale Francuzi mówią mu: jebać ten Madagaskar. Masz tu jakieś fanty od nas i się odpierdol. I Maurycy stety bądź niestety nie rezygnuje, nie poddaje się, wraca na Madagaskar, no i Francuzi go likwidują. Jego historię znamy głównie z jego pamiętników i on trochę sam je podkręcał. Ale tak, był królem i miał wpływ na Madagaskar. Lubiła się ruchać i była ambitna. Miała w chuj kochanków. Chodziła do burdelu i rywalizowała z prostytutkami o liczbę partnerów w jedną noc. To nie o twojej byłej. To raczej plotka, aczkolwiek. Waleria Messalina, arystokratka z samego serca rzymskiej elity. Trzecia żona cesarza rzymskiego Klaudiusza. Zasłynęła przede wszystkim z bardzo skandalicznej reputacji. Podobno organizowała orgie w pałacu i miała obsesję na punkcie młodych i atrakcyjnych mężczyzn. Historycy przedstawiają ją jako najgorszy przykład cesarskiej rozpusty. Aczkolwiek plotki mogą być przesadzone. Często oczerniano znienawidzone żony władców. Była ambitna, więc zlecała eliminację przeciwników politycznych, aby zwiększyć swoje wpływy. Lecz poślubiła w tajemnicy swojego kochanka, co zostało uznane za zamach stanu. Gdy doniesiono o tym Klaudiuszowi, czyli jej mężowi cesarzowi, rozkazał jej śmierć. Zabity we śnie, władca Polski, król Czech i Węgier, do sedna. 16 lat i jest już królem Czech. Dziedziczy koronę Polski po swoim ojcu Wacławie II. Młody, bogaty, z dynastią za plecami i armią pod butem. Zatrzymuje się w Ołomuńcu, bo idzie się napierdalać z Władysławem Łokietkiem. Idzie spać i rano nie wstaje. Został zadźgany i to nie przez przypadek. Ciężko być zadźganym przypadkowo. Oficjalnie nieznani sprawcy. Nie wiadomo, kto go odjebał. Może Łokietek, może Kościół, może czeska gra o tron. Hiszpania też miała dyktatora. Nie tylko Niemcy i Rosja. Francisco Franco. W 1936 stanął na czele wojskowego zamachu stanu przeciwko Demokratycznej Republice. Wybuchła hiszpańska wojna domowa od 36 do 39.
W 1939 przejął władzę. Wprowadził autorytarny reżim. Cenzura, represje, egzekucje przeciwników. Zakaz partii politycznych i związków zawodowych. Choć był faszystą, podczas II wojny światowej trzymał Hiszpanię poza konfliktem. Po wojnie jego reżim przetrwał dzięki zimnowojennym interesom. USA tolerowało jego władzę w zamian za bazy wojskowe. Był symbolem dyktatury, która przetrwała długo po II wojnie światowej. Jego rządy oznaczały brutalne represje, ale jednocześnie utrzymanie stabilności w kraju, ogarniętym wcześniej wojną. Do dziś budzi ogromne kontrowersje w Hiszpanii. Austriacki akwarelista chciał porwać papieża. Bał się, że Pius XII potępi nazistów. Papież pomagał Żydom i Adolf był paranoikiem. Uważał Watykan za gniazdo spisku i centrum oporu. Niemieckie oddziały miały wkroczyć do Watykanu, aresztować papieża, przewieźć go do Niemiec lub neutralnej Szwajcarii i tam izolować. Co poszło nie tak? Oficerowie Wehrmachtu w Rzymie sprzeciwili się wykonaniu rozkazu. Obawiali się katastrofy wizerunkowej. Porwanie papieża mogło wywołać katolicki bunt w Europie, a Watykan przygotował na to plan awaryjny. Pius XII był gotów abdykować, żeby Niemcy nie mogli przejąć jego autorytetu.